Hej, witajcie. Taka tylko krótka przypominajka. Trwamy w nowennie do świętego Michała Archanioła. Ja jako czciciel świętego Michała posiadam szkaplerz świętego Michała Archanioła. Jakby nie było, również figurkę świętego Michała Archanioła, żeby nie było, to posiadam również kamień z groty Gargano świętego Michała Archanioła. No i ostatnio doszedł do mnie olej świętego Michała Archanioła, a oczywiście z tym wszystkim w nowennie trwam z wielkiemu zawierzeniu świętemu Michałowi Archaniołowi księdza Mateusza Szerszenia. Także myślę, że przygotowany jestem na tą nowennę i nie tylko. Także polecajmy się wszyscy opiece i naszej intencji świętemu Michałowi Archaniołowi. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.